Panie i panowie, jedziemy na wakacje. Kamperem. Jak szaleć, to szaleć.
Die with my own doubts. Be free with me.
Kilka faktów o naszym wyjeździe. A kto jedzie? My, rodzina 2 plus 2 plus pies. Gdzie jedziemy? No właśnie tego jeszcze nie wiemy, ale zostały nam 3 dni do wyjazdu, także jeszcze mamy mnóstwo czasu, żeby się zdecydować. Co mamy? Mamy kampera, a to już bardzo dużo. Co wiemy na temat podróżowania kamperem? No tak jakby Wam to powiedzieć, kompletnie nic. Ale człowiek uczy się przez całe życie, także na pewno ogarniemy. 3 dni. Zabieram się za przygotowania. No i zapomniałam o najważniejszym. Cały ten wyjazd to jest niespodzianka dla naszej córki, która marzy, od dawna marzy o wakacjach w kamperze. Także jak dobrze pójdzie, to Lenka o wyjeździe dowie się w dniu wyjazdu. Jak dobrze pójdzie. Bo prawda jest taka, że nie jestem najlepsza w trzymaniu języka za zębami, ale będę się bardzo, bardzo będę się starać. Działam w kuchni. Zrobiłam trochę jedzenia, prowiantu na drogę. Staram się powtarzać sobie co chwilę, że tam też są sklepy, jadę tam odpocząć, ale to nie jest łatwe, bo moja wewnętrzna kura domowa co chwilę powtarza mi domowe najlepsze, zabierz domowe. Także ugotowałam co nieco, zrobiłam 4 zupy i miałam w ogóle dzisiaj duży problem, żeby wytłumaczyć Lence, która cały czas nie wie, że jedziemy, dlaczego gotuję 4 zupy, a nie jedną. Zrobiłam rosół, zrobiłam pomidorową, tu będzie jarzynowa, a tu zrobiłam przepyszną zupę kurkową. Rany, taka dobra, że prawie całą zjedliśmy. Ale trochę zostanie dla mnie i dla Adama. Tak w ogóle to podlinkuję Wam przepis do tej zupy kurkowej w opisie filmu, bo jest po prostu no niebo w gębie. Także te zupy planuję, oczywiście pomidorową bez śmietany, żeby dłużej mogła postać. Planuję zapasteryzować w słoikach. Mam nadzieję, że wyjdą mi z tego 4 słoiki i to chciałabym, żeby to było jedzenie nasze na drogę. Drogę na wakacje i z wakacji. Nie ma nic gorszego, przynajmniej ja nienawidzę jeść w przypadkowych restauracjach. No jak mam jeść w przypadkowej restauracji, to już wolę jeść w McDonaldzie albo zabrać swoje. No i tu znowu się odzywa ta kura domowa. Całkiem nie najgorzej mi poszło. Mam 2 pełne słoiki z rosołem i z pomidorową, plus jarzynowa, której wyszło mi trochę mniej, także ona będzie do pożarcia jutro. Kurkową też zabieram. Też ją jutro zjemy zaraz pewnie po tym, jak wyjedziemy. I w ogóle uważam, że ten pomysł z pasteryzacją to jest genialna sprawa. Jakiś czas temu, chyba ze 2 albo ze 3 lata temu, podsunęła mi ten pomysł koleżanka, która jest raczej zajętą kurą domową, ma dużo na głowie, także gotuję sobie wcześniej zupy, które pasteryzuję, a pasteryzuję je w ten sposób, że taką dopiero co zagotowaną zupę, bez śmietany koniecznie, przelewa do litrowego słoika, bardzo dokładnie zakręca i ona już sama właściwie, można powiedzieć, się pasteryzuje, nie trzeba jej już jakoś gotować.
I co najważniejsze, taka zupa w takim słoiku bez śmietany może być w lodówce przechowywana nawet do 2 tygodni. Ja to czasem robię, ale u nas zupy znikają błyskawicznie, także jak zostanie na drugi dzień, to w ogóle jestem zachwycona. Ale zazwyczaj przechowuję to tak maksymalnie do 4-5 dni. Jakoś nie ufam tym słoikom tak do końca, ale wiem, że dziewczyny to robią i żyją. Dotarłam szczęśliwie, dotarłyśmy z Chilką do naszego ulubionego etapu każdego wyjazdu, czyli do pakowania, którego po prostu nienawidzę. I jak widać, nie jestem wcale mistrzem pakowania, bo zawsze, ale to zawsze zabieram za dużo rzeczy, ale tym razem mam taki dylemat. Zastanawiam się, czy zapakować te rzeczy do walizki i dopiero później w trakcie podróży albo tuż przed nią przepakować je do szafek, które mamy w kamperze. No bo teoretycznie najwygodniej byłoby zapakować te rzeczy bezpośrednio do szafek, ale co jeśli kamper się zepsuje? W czym zabierzemy cały dobytek? W workach na śmieci? No to jest rzecz, którą muszę jeszcze rozważyć, przedyskutować z mężem, bo to jest bardzo ważna decyzja. Mam rzeczy Antosia. Nawet sprawnie mi poszło. Za chwilę zabieram się za pakowanie Lenki, mam ręczniki, jutro zapakuję pościel. I tak jakby można powiedzieć, że jesteśmy gotowi. Adam pojechał właśnie z dziećmi na zakupy. Kupuje prowiant na drogę. Lenka oczywiście nie ma pojęcia, na co kupują te rzeczy. Myśli, że kupujemy to po prostu do naszej lodówki. Także jak na razie udaje się utrzymać wszystko w tajemnicy. Przed chwilą zapadła ważna decyzja, taka mianowicie, że nasz czworonożny przyjaciel jedzie z nami. Długo się zastanawialiśmy, czy to jest dobry pomysł i wciąż nie wiem, czy to na pewno jest dobry pomysł. No ale jednak jedzie, zabieramy ją, także odpadają rowery, zostawiamy rowery w domu, no bo przecież nie zostawimy Chilki w kamperze, nie mamy dla niej opieki, także jest z nami 24 godziny na dobę.
Trzy.
No dobrze. Czy pani jest gotowa?
Chyba. Trzy. Mama, bo mnie tu
Chilka już jest, zauważyła, że przyjechał tata. Antosiu, idziemy, tata przyjechał. Chodź. Super, że to wziąłeś.
Tata. Jechaliśmy wielkim autobusem.
<laughs> Weź Chilkę, Adam.
Mogę otworzyć oczy?
Nie.
Ja nie schodzę po schodach.
<laughs> Nie bój się, ja cię trzymam.
Co?
Antoś?
Gdzie ja idę?
<laughs> Nie bój się, zaufaj mi.
Gdzie ja jestem?
Możesz zdjąć.
Co to?
Oczy mnie bolą.
Spodziewałaś się?
Nie.
A co myślisz o tym?
<laughs> No.
Chcesz wejść do środka? No to właśnie. <laughs> Chodź, Antosiu.
Ale mnie oczy bolą.
Oczy bolą, bo bardzo jasno, tak? No to proszę, wchodź. Ja właściwie nie wiem, którędy się wchodzi.
Tędy?
No chyba tak.
Cilka!
Cilka też chce wejść.
Co ty?
<laughs> Proszę bardzo, proszę wchodzić.
Łóżko piętrowe.
Ale ekstra.
Co oni tam mają?
To łóżko piętrowe na zdjęciach wyglądało na <laughs> dużo większe.
Cześć, Cilka!
I co, Lenka? A, tutaj jest takie duże. Ale w ogóle, <laughs> Adam, ja myślałam, że on jest dużo większy.
Na górze coś tam jeszcze jest.
Nie, wiesz, na zdjęciach on wygląda... Cilka, co to? Lenka, kto śpi tam na górze?
Ja!
I co myślisz?
Fajne.
Fajne. Zaraz będziemy tutaj zatowarowanie robić. Trzeba wszystkie rzeczy...
A to jedziemy teraz w tym?
Tak, jedziemy na wakacje do Chorwacji na 8 dni.
8?
Mhm. Niespodzianka!
Ale teraz jedziemy na 8 dni.
Tak, za chwilę się pakujemy i wyjeżdżamy.
Ale co z Zosią na rol?
Zadzwonisz do niej jeszcze, żeby przyszła zobaczyć twoją niespodziankę. Antosiu, chcesz iść do Lenki? Cilka też musi wywęszyć wszystko.
Pani tu nie ma. A przyniesiemy się łóżeczko?
Nie
No pewnie, przecież Cilka idzie z nami, ale gdzie ona będzie miała swoje łóżeczko? A może tutaj pod tym, Lenka, pod tym stolikiem?
Stołem. Okej.
Szafa.
Nie ma.
Zamykana jest. A co to jest? To jest, <laughs> przepraszam, myślałam, że to jest szafa, a to jest toaleta. <laughs> No tak, wielkości szafy mniej więcej. <laughs> Toaleta, Antosiu.
Pokażę tutaj. Patrz, patrz na Cilkę!
Co ta Cilka robi?
Co? Co się dzieje?
Kurczę, no. Toaleta wielkości szafy, świetnie.
Bibi! Bibi!
Lenka, pomyślałabyś, trzeba przekręcić. Pomyślałabyś, że to nie jest szafa, tylko toaleta?
Tak.
Super.
Ande? Tak.
O, no to my już wiemy, kto prowadzi, Lenka.
To?
Zobacz, kto prowadzi.
Pani. Kto prowadzi?
Pani Cilka prowadzi.
Pani Cilka prowadzi.
Antosiu, gdzie śpisz?
Tam.
Tam będziesz spał?
Nie, ja będę
Ale to łóżko na górze jest ogromne.
No.
Myślę, że my się tam możemy wszyscy zmieścić. Naprawdę, ze 4 osoby się tam wyśpią, czyli będzie jak w domu. Ostrożnie, synku. No dobrze, lodówka.
Mama.
Zobaczmy na lodówkę. Zamrażarka. Mam nadzieję, że cały prowiant, który przygotowaliśmy, się zmieści. No to co, dzieci, jedziemy!
Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with Lights out, die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me. Be free.
Trzymasz Lenka? Bo jak tata ruszy, to ci się wiesz. Ready? Dobra. No to ten, w drogę. Jedziemy!
Take my hand, we'll make it somehow.
A czemu ten pluszak siedzi koło mnie?
We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free.